Cierpliwość ludzka ma swoje granice. Można czekać, ale nie w nieskończoność. Ludzie, domagajmy się tego, co nam się należy. A należy nam się wiele, bo jesteśmy fajni i dużo nam obiecano. Już poeta pisał, Litwo, ojczyzno moja. Bez sensu trochę cytat, no ale poeta tak napisał i nic na to nie można poradzić. Poza tym jesteśmy zdenerwowani, rozczarowani i o lepszy cytat jest trudno. O co się rozchodzi? O cud, co go Tusk obiecał. O cud gospodarczy. Donek, gdzie jest ten cud, na który zasłużyliśmy? Tusk, na co czekasz? Od razu po wyborach nie pytaliśmy, bo jesteśmy cierpliwymi realistami i wiemy, że trzeba dać czas. Ale jak na cud, to czasu już minęło wystarczająco dużo. Tusk, oddawaj nam nasz cud gospodarczy. Cierpliwość ludzka jest na wyczerpaniu. Jakby dzisiaj były wybory, to byś Tusk przegrał. Słuchaj, Donek, jak cię błaga lud. Słuchaj, uczyń tutaj cud. My czekamy. Matki czekają na powrót swoich synów i córek z Irlandii. Żony na swoich mężów i kochanków. Mężowie... No, no paru czeka na swoje żony. Kochankowie czekają na okazję. Donek, daj jakiś znak, który dałby nadzieję na cud. Na początek coś niewielkiego. Zmień Jarosława Kaczyńskiego w Lecha albo Lecha w Jarosława. Później coś trudniejszego uczyń. Zmień wodę, drożdże i cukier w coś do picia i daj nam. I my się słusznie od Tuska domagamy cudu gospodarczego, bo taki cud obiecał. A obiecał pochopnie nierozsądny Tusk cud, bo on nie wiedział, co jeden mądry człowiek powiedział. Ten mądry człowiek powiedział, widziałem cud. Było to wtedy, gdy obeszło się bez cudów. Słyszysz, Donek?